O tym, że tam z tego włosatego jest bus, czy, czy to tak wyszło?
Majówka w Zagórzu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Lecimy. Niestety skoki w Zagórzu były takie średnie. Nie mogłem jakoś wpasować się w próg tej skoczni, więc próbowałem po prostu co mogłem. Na jaki efekt tego wyszedł, to sami widzicie. Stali bywalcy zagórskich skoczni radzili sobie dużo lepiej ode mnie, ale jak to się mówi, trening czyni mistrza. Nasz serdeczny kolega z Zagórza, Dawid Kaszuba, po udanym treningu chciał sprawdzić maksymalne możliwości skoczni K dwadzieścia. Jak mu to wyszło? Zobaczcie sami.
Wow! Ile było? dwadzieścia pięć metrów. Ładnie.
Na treningu nie poskakałem zbyt długo, ponieważ to nie na moich skokach skupiałem główną uwagę tamtego dnia, a na tym momencie.
Beata na K dziesięć.
Zgadza się, Beata znów to zrobiła.
Hop.
Tym optymistycznym akcentem zakończyliśmy ten jakże treningowy dzień.
Dobrze!
W drodze powrotnej wybraliśmy się do Iwonicza Zdroju. To jest główny amfiteatr w Iwoniczu Zdrój i tuż za nim znajdowały się skocznie. Tam jeszcze nawet widać rozbieg. Jeden, drugi, tą wieżę sędziowską. I z drugiej strony, tam z tyłu, była jeszcze jedna skocznia, tam gdzie są te latarnie. O. Tylko tam już prawdopodobnie mało co widać. A że to się chociaż tak uchowało, ale no ale te rozbiegi to już są porozwalane. Bardzo się to miejsce musiało zmienić. A co jest dzisiaj? Dzisiaj jest tuż obok Orlik. No i tam dalej już się do uzdrowiska idzie. Tutaj będzie najlepiej widać amfiteatr. Tutaj były te mniejsze skocznie, a tutaj była ta większa.
Dużo takich ciekawych budynków tu jest. Tu jest na przykład stary pałac. Tutaj są stare łazienki. To wszystko jest tak uzdrowiskowo zrobione. Ale bardzo w ładnym stylu. Tutaj z tyłu pijalnia. Tam z tyłu za tymi drzewami jest Krakowiak, takie centrum rozrywki. I tutaj też jest takie centrum uzdrowiskowe pod Jodłą. O, proszę, i piękny napis. Iwonicz Zdrój. Nie, jest to naprawdę urokliwie. Idziemy dalej. No i powiedz, jak ci smakuje?
Średnio mi smakuje.
Średnio.
Ale to dla zdrowia.
Czekaj. Dla zdrowia. Jeszcze sobie wzięliśmy tutaj sól.
Sól do kąpieli leśna.
Tylko nie podchodź za blisko, bo cię nie będzie widać.
Dobra. Tak jak chciałam to pokazać.
No. Zobaczymy, może będzie fajna.
Zobaczymy, jaki jest stan.
Ale faktycznie ta sól smakuje. Znaczy ta sól, ta woda smakuje jak taka sól. Próbuję tej wody, może i poprawiała zdrowie i miała jakieś właściwości regeneracyjne, ale nie da się tego za bardzo pić, jest tak słone. No właściwie solanka, jak sama nazwa wskazuje, ale ta jest mega, mega taka nieprzyjemna. To był nasz wypad w Bieszczady. Beata jeszcze je loda. My się z wami żegnamy, trzymajcie się. Na razie, cześć, do następnego.
Hope you know, I hope you know, can't deny the truth. We were never meant to be. Sorry I had to leave. Oh, yeah.